Obecnie prezentowana linia ciągnikowa, zupełnie nowa, jest to owoc czterech lat ciężkiej pracy, inwestycji w polskim, w polskiej fabryce ciągników Ursus, która mieści się w Lublinie. Jest to szeroka gama ciągników od pięćdziesięciu poprzez sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto pięćdziesiąt i sto osiemdziesiąt koni. Jest tego bardzo dużo. Musieliśmy w ciągu czterech lat nadgonić dwadzieścia lat zaniedbanego rozwoju w dawnych, dawnych zakładach Ursusa. Przedłożyliśmy na to potężne inwestycje, zatrudniliśmy bardzo dużo ludzi, dysponujemy największym ośrodkiem badawczo-rozwojowym Ursus R and D w tej branży. Nie ma większego w Lublinie. Powiększamy bazę produkcyjną. Stworzyliśmy przez ostatnie cztery lata, to był tajny projekt, stworzyliśmy nową transmisję wspólnie ze specjalistami z Wojskowej Akademii Technicznej. To jest przełom, jeśli chodzi o polski przemysł maszyn rolniczych, bo do tej pory takiej transmisji, która śmiało może konkurować z wyrobami światowych potentatów, jeszcze nigdy nie było. W tym roku liczymy, że przekroczymy sprzedaż z zeszłego roku. Szacuję, że około dwustu pięćdziesięciu milionów chcielibyśmy sprzedaży osiągnąć. Wszystko zależy od kontraktów zagranicznych oczywiście. Bierzemy udział w programie Go Africa, który jest wspierany przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Ministerstwo Gospodarki, której na przy-, którego programu owocem jest kontrakt etiopski, który podpisaliśmy i z, po, w połowie zrealizowaliśmy. Bez wsparcia tych ministerstw i Ministerstwa Finansów, jeśli chodzi o finansowanie tych kontraktów, no, e, będzie bardzo trudno powtórzyć, e, wynik z zeszłego roku, ale jesteśmy dobrej myśli. Mamy dwie linie produktów, linię tak zwaną europejską, linię afrykańską. To znaczy, że trafiamy z naszymi produktami na wszystkie rynki. Mamy homologację ciągników na bardzo trudne rynki zachodnie. A w tym roku w listopadzie mamy zamiar, bierzemy udział w największej światowej wystawie maszyn rolniczych w Hanowerze. Zjeżdża się tam cały świat. Pierwszy raz w historii Ursus będzie prezentował tam swoje wyroby.
Z sentymentem patrzę na tę markę i na ten ciągnik. Cieszę się bardzo, że znalazł się prywatny polski przedsiębiorca, który wznawia produkcję Ursusa, Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. Jest wiele dobrych przykładów sprzedaży polskich maszyn, urządzeń, polskiej myśli technologicznej, więc to jest między innymi ten Ursus, który już jest dzisiaj sprzedawany do kilku państw świata. Są gospodarstwa, które rzeczywiście mają już sprzęt nowoczesny, najwyższej światowej klasy i jest spora grupa gospodarstw, które jeszcze pozostają na sprzęcie z lat siedemdziesiątych. Dlatego w nowym programie rozwoju obszarów wiejskich większe wsparcie dostaną gospodarstwa średnie i przede wszystkim nie będzie można kupować sprzętu tego, który kupiło się w poprzedniej perspektywie finansowej.